Sejfy kropka p l. Jesteśmy bezpieczni.
Hubert Mściwujewski, Paweł Tyburski, witam prezesa, co to za teczka?
Mój oficjalny i główny sponsor Exclusive Time.
A, okej, myślałem, że to jakiś performance.
Nie ma lipy. Nie ma lipy, mordo.
Pokaż.
Ekskluzywny zawodnik, ekskluzywna walka, to ekskluzywny sponsor.
Ekskluzywna walka i robiliśmy ostatnio...
Wszyscy moi sponsorzy oczywiście są ekskluzywni, to jest mój główny sponsor, bardzo wszystkim dziękuję, zaczynamy.
Tak? Robiliśmy ekskluzywny wywiad, który miał za zadanie poddymić na konferencji, ale chyba było spokojnie między wami, co?
No tak, było z szacunkiem i, i ja jakby tego oczekiwałem, bo kurde, nie ma między nami złej krwi, a wiem, że mimo tego, że będziemy kulturalnie się zachowywać, każdy z szacunkiem się odnosi do siebie, to mimo wszystko i tak będą w, to wielkie emocje w klatce, bo i on, i ja e, na pewno będziemy chcieli sobie urwać głowę.
Na pewno i na pewno któraś głowa spadnie, mi się wydaje, tu raczej nie będzie decyzji, co?
Nie, nie będzie decyzji, nie będzie. No zajebiste wyzwanie dla mnie. Świat stoi przede mną otworem, jeżeli wygram z Denisem, to no stary, porywam, porywam się na niemożliwe i e, dla niektórych w, w głowach to jest jakby, wiesz, no takie dziwne, że, że wziąłem w takiej formę z Denisem, ale uważam, że, że to też jest człowiek, którego, którego mogę trafić, tak samo jak trenuję z chłopami wielkimi jak i on, e, więc e, walka podwyższonego ryzyka, ale, ale do zrobienia.
Mhm. Słuchaj, warunki fizyczne są po twojej stronie. Ty masz te łapy długie, ja wiem, że ty potrafisz dystansować w tej stójce i jak ci się to uda wyczuć ten dystans w tej walce i będzie ci się udawało to robić, to ta walka też wcale nie musi być taka niemożliwa.
Nie, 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 ja uważam, że wiesz, ja z czasem teraz jak wchodzę w ten boks cały czas, to z czasem coraz większe, e, większą pewność siebie na łapie e, i e, tak naprawdę czas będzie grał na moją e, korzyść i, i nie oszukujmy się, e, Denis na pewno będzie miał dużą presję, nie chcę go podkręcać, żeby jeszcze bardziej go stresować, ale wydaje mi się, że będzie miał bardzo dużo, e, dużą presję nałożoną i tyle, no ale, ale zróbmy zajebisty show.
Tak. Zróbcie show, e, ale tego show już chyba raczej nie będzie tych emocji pomiędzy wami, co? Już chyba jest na to za późno.
Nie. Nie, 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 wydaje mi się, że nie. Zresztą Denis tak się zachowuje w porządku. Ty, zobacz, każdy z nas przychodzi jakąś taką przemianę. Na początku dymi, zaraz przyjdzie kolejny, kurwa, oszołom, czub, który, kurwa, <laughs> zrobi, który zrobi mega dym. To taka jest, wiesz, taki, takie koło toczy, wiesz. My e, przychodzimy, każdy z nas przychodzi jakąś przemianę. On pewnie też, pewnie też może się wstydzić za pewne zachowania. Ser, on dojrzewa, tak samo jak i ja, ty, każdy z nas. No, to jest młody...
Jak jabłko!
No, a no tak, a wiesz, on jest młody chłop, kurwa, no i on jest młodszy ode mnie.
<laughs> On...
A ja, a jego w jego, właśnie w jego wieku miałem wióry, wiór w głowie, więc e, nie chcę mówić, że jestem teraz sześć siedem lat, więc wiesz, no nie chcę, nie chcę tutaj e, się stawiać w roli jakiegoś kurwa doświadczonego i, i, i nie wiadomo jak mądrego gościa, ale wydaje mi się, że trochę przeżyłem i już na, na to, co przeżyłem, jestem w stanie jakby inaczej spojrzeć na, na, na świat, na pewne rzeczy i na, na, nawet na zachowanie aktualne Denisa.
Tak. Denis ma ile? dwadzieścia sześć chyba w tym roku?
Rozumiem go. Jeżeli ich zmienia coś, to, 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 to fajnie, to życzę mu powodzenia w tym, ale wiem, że i tak jakby był jakiś konflikt do zrobienia, to by kurwa się odpalił.
O, stary.
Więc to jest kwestia tego do, doboru e, ludzi, no. I, nie, no jedziemy dalej. <laughs>
Postawmy Daniela Omielańczuka, to się będzie działo.
O, o, no, o, masz proste. Chłopy się nie lubią, e, tam na pewno by kurwa mega, mega, mimo to, że nie widzę Daniela Omielańczuka w, w, w tej e, roli, <laughs> bo jakoś tak on mi się wydaje kulturalnym, spokojnym gościem, ale podejrzewam, że też by się odpalił, jakby Denis na niego naskoczył.
Na pewno, stary.
No, e, słuchaj, Denis, Denis sobie też fajnie wypracował e, swoją pozycję i, i kolejkę do walk.
Słuchaj, e, Paweł, nie próbowałeś trochę na Denisa wpłynąć na konferencji, żeby tą formułę zmienić?
Po co? Chcę w tym, nie chcę kopać. No, dla mnie to będzie jeszcze większy sukces, e, wygrywając z Denisem w czystym boksie. Więc wiesz, nie ma co. Już jak miałbym się e, targować, to, to M M A. Ale w M M A na pewno się nie zgodzi, bo, e, bo, bo, bo nie. Więc kurwa, no, robimy to w boksie, jedziemy, no, z tematem.
Słuchaj, powiedział, że jesteś najlepszym freakiem. Słyszę.
Jest mi bardzo, bardzo miło, no, słuchaj, no. Jak poniekąd zapracowałem sobie na to ciężko. E, dalej ciężko pracuję, żeby utrzymać ten status. Jeżeli wygrywam z Denisem kategorię wyżej, albo dwie nawet z gościem, no to, no to co, co mam ci powiedzieć? No to, to jestem przeszczęśliwym gościem i, e, i wiem, że kurwa to, co robię, wszystko, jak ciężko na to pracuję, nie jest na marne i będziemy to tylko motywować do, do dalszych działań, mimo to, że mam chwilę zwątpienia, też pytam sobie, kurwa, po co mi to, czy mi się chce obijać tą mordę, czy mi się chce walczyć, ale z tego jest siano, z tego jest popularność, dzięki temu mogę wypromować swoje inne rzeczy, mogę pokazywać się światu dalej z fajnej perspektywy, mogę też pokazywać młodym ludziom, zresztą zawsze chciałem pokazywać, że można wyjść z różnych rzeczy, można się zmienić, można, że nigdy nie jest za późno na pewne rzeczy. I, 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 i fajnie, że jeżeli mi ta droga po prostu tak e, się ułoży, jak mam w głowie, to na pewno e, wykorzystam tą mądrze, tą sławę, tą... E, jak to brzmi sława, aż się źle poczułem, kurwa, stary, ty, <laughs> jak to powiedziałem, stary.
Ja... Kim ja stoję w ogóle, słuchajcie.
Nie, ale z tą rozpoznawalność, o, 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 dobra, o tak.
Tak. Ale musi wrócić też trochę ten Paweł Zadymia, stary.
Wróci, ale jak będę miał z kim?
Tak, musi, bo wy sobie dzisiaj mało co tam jedliście z dzióbków.
Wiesz, no bo... Skąd wiesz, jak mówię, że nie oglądałeś?
Słyszałem, słyszałem.
Nie, z dzióbków to może nie, ale, ale po prostu było kulturalnie, wiesz. No to kurwa, czemu, czemu muszą być za każdym razem jakieś e, dymy? Wydaje mi się, że, e, że wiesz, jakbyś mi postawił gościa, który będzie mnie zaczepiał i będzie na mnie chuj słał, no to, to na pewno to będzie, no.
No. Mhm.
Ale też e, wydaje mi się, że wzbudzam w ludziach e, już większą sympatię, nawet w moich przeciwnikach i też większy szacunek.
Czytałeś komentarze pod tym wywiadem ostatnim, czy nie?
Tak, zacząłem czytać, bo zaczęły być one miłe e, i <laughs> bardzo mi miło z tego powodu, że ludzie, e, ludzie e, przychylniej się do mnie e, nastawiają, bo też jakby dałem się poznać z tej prawdziwej strony, a nie tylko e, z tej, z tej, z tej takiej, jakiego mnie, jakiego mnie mieli e, dotychczas.
No. No. Ostatnie pytanie, rewanż z Don Kasjo, bo zapomniałem się o to spytać ostatnio.
Fuu, właśnie to jest zajebiste.
No.
No ja chciałbym z Don, Don Kasjo i wtedy bym mógł nawet z nim na małe rękawice wyjść, ale on tylko będzie chciał w boksie na duże. Ja powiedziałem, że to jest ostatnia pewnie walka z Denisem na małe rękawice, bo, bo trenuję M M A i na tym chcę się skupić. Wiesz, to jest zupełnie inna dyscyplina.
No, ale to byłaby medialna walka mega.
No, Kasjusz, zapraszam, możemy to zrobić.
Boks, małe rękawice?
Kurwa, zrobię wyjątek zrobię i, i mogę to z nim zrobić.
Dalej czujesz niechęć do Kasjusza, czy już nie?
Nie, nie, w ogóle nie. Ja w ogóle nie mam. Do Mai Staśko zacząłem ostatnio czuć.
No, raczej tej walki nie będzie.
Ale chciałbym. <laughs> Chciałbym. Nie, ale tylko Słysza też nic nie ma. Ogólnie to jest mądrze rozegrał swoją karierę, chapeau bas, wręcz kurwa naprawdę chłop da się lubić.
Bardzo, bardzo. Najmądrzej chyba ze wszystkich, mi się wydaje.
Da się lubić, ale wiem, że to jest gość, z którym mogły być dymy, bo on jest taki, że zakłada maskę i potrafi, potrafi fajnie zagrać, nawet jak może mnie darzyć szacunkiem, to jak się, jakby była walka, to myślę, że byśmy cisnęli po sobie.
No. Tak. On ma sto jeden twarzy, także...
I, i, I mi w to gra. I mimo to, że może byśmy sobie pogadali po, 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 po walce i nawet pewnie wypili piwo, mimo to, że ostatnio w ogóle nie piję i, i odłożyłem wszystko, co mi nie służy, to, to pewnie mogłoby się tak skończyć. Ale wiem, że to jest kurwa cwany lis i by sobie ze mną folgował, a ja bym tam do pieca nadawał.
Paweł, dziękuję bardzo za rozmowę. Trzymaj się, siema.
Hej, cześć wszystkim.